Kartki już leżą tam, bo ja brałem. Jak chcesz to najwyżej podejść parę minut wcześniej, to weźmiesz, to ktoś by cię wykluczył. Zresztą do 6.
W tym roku odebraliśmy licencję fiakrowi, który przewoził więcej niż 14 osób, chyba 15. I ta licencja do niego nie wraca. No, powoływał się na świadków, którzy twierdzili, że on ruszył z 14 osobami, a 15 osoba dosiadła się po drodze. I nawet na tą okoliczność osoby, które jechały na wozie, podpisały stosowne oświadczenia. Natomiast gdy poprosiliśmy o powtórne oświadczenie i zgłoszenie się do zeznań na policję w miejscu zamieszkania osoby oświadczającej, to ta osoba wycofała się z tego oświadczenia, powiedziała, że pracuje w banku i że ona nie może się narażać na to, że będzie zarzut fałszywego składania oświadczeń. I przyznała, że ona w obronie fiakra skłamała. Wycofała się z tego oświadczenia, zatem mieliśmy mocny dowód, powód, żeby temu fiakrowi licencję odebrać. Ale to pokazuje, że ludzie, którzy jadą tym wozem, często biorą stronę fiakra, nie konia. Prawda? Że świadomie wsiadają więcej niż 14 osób, a czytelność tego zalecenia jest, bo w miejscu wsiadania jest i po polsku, i po angielsku napis, który nawołuje do wzajemnego pilnowania się i żeby tych wozów nie przeładowywać, nawet jeżeli fiakier by to chciał zrobić. No a jest inaczej.